Cześć, witajcie, z tej strony Marzec T V i witam was w dzisiejszym odcinku z telefonu. E, dzisiaj zagramy w grę Critical e, Ops. Powiem tak, e, gram w tą grę od krótszego czasu. Gierka ogólnie spoko, przypomina C S A. E, jak widzicie, mam tutaj Critical Pass, coś w stylu jak w Fortnite, jak tam Battle Pass był. E, mamy różne rzeczy do blokowania, głównie skiny. Tutaj mam jakiś toporek na koniec. Mamy skiny różnego typu. Na przykład do Akacza są fajne. Mi się bardzo podoba od Akacza taki jeden tutaj. E, ten skin, który mam teraz założony, jest on z presezonu, czyli przed pierwszym sezonem. E, mi się bardzo podoba ten skin. O. Bardzo mi się podoba. No ale cóż, no. Może go kiedyś trafię. E, I tak, tutaj mamy sklepik. Sklepik jest, jak to powiedzieć, ubogi. Mamy tylko jednego skina, skrzynkę, ponieważ jest teraz tryb okresowy, ale nie ma żadnego trybu w grze. Jest po prostu taki okres, gdzie mamy, y, do otworzenia taką skrzynkę i możemy z niej dropnąć niektóre przedmioty. Na przykład one są określone takim zegarkiem i na przykład to jest taki skin, y, lub taki. Po prostu są charakterystyczne, one są inne. Y, no to do zobaczenia w gierce. Jak widzicie, jak widzicie, już wyszukałem nam gierkę i czekamy tylko, aż wszyscy gracze będą gotowi i zaczynamy. Więc tak, e, tak wygląda, mamy tu wszystkie granaty, tutaj mamy pistoleciki, możemy sobie jakieś wybrać, zawsze gram rewolwerem. E, tutaj mamy P M-y, e, karabiny maszynowe, tutaj zabili nas teraz. Tak, karabiny maszynowe, ja często gram akaczem. E, mamy strzelby, snajperki. Y, tutaj Uratio robi co tak zwaną, y, A W P w C S ie, ponieważ ona, ona bierze na raz. Zabija na raz. O, i to tyle. Widzimy się teraz, y, w gierce. Zaczynamy, jak widzicie, to jest gra jakby luźniejsza, luźniejsze rozbrojenie, to nie jest ranked, a więc mamy już, y, kawa kupionego i my sobie zagramy rewolwerem i kupimy flashbanga. Dobra, lecimy. My jesteśmy terrorystami, już <laughs> nie muszę wam tłumaczyć, na czym polega rozbrajanie, ponieważ wszyscy kojarzą C S A, jest, mechanika gry jest bardzo podobna. Dobra, teraz trzeba tutaj coś ugrać. O Jezu, co ja robię?
O Boże. Nie, dobra. <laughs> Nie było tej rundy. Trochę źle to zagrałem. Dobra, lecimy z drugą rundą. Kupimy sobie Wektora, nowa broń w tej grze. Moim zdaniem P M-y w tej grze są bardzo niezbalansowane, co mnie trochę boli, ponieważ mm, ja mam akacza, przeciwnik ma P M a i ja trafiam go każdym strzałem, on mnie też i on wygrywa. Dobra, jeden leży. Kurde, plecy były. No cóż, tutaj widzicie autokliker. Dobra, zobaczymy, jak tu inni grają. Ten ma jeszcze szansę coś ugrać. Mamy jeszcze jednego takiego, o. Dobra. Jeszcze mamy dwóch grających. Zobaczymy, czy... Dobra. Został nam jeden grający. Ja myślę, że on to powinien ugrać. Zobaczymy sobie jego statystyki. No, statystyki ma nawet niezłe. dwanaście tysięcy zabójstw, diament. Gdzie tu F P S, czyli że on strzelał bardziej w tył, a mi już gracza pokazywał trochę wcześniej, pewnie miał po prostu mniej F P S-ów ode mnie. Ktoś mi rzucił akacza. Dobra, sobie kupię tutaj sprzęt. Cyk. Dobra, jedziemy. Teraz pokażę wam, co umiem, mam akacza. Dobra. Powinien ktoś wyjść tutaj, stąd. Bo tam jest ten typ. Kurde. Oj, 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 co ja robię w tej grze? No, nie za dobrze to wygląda. Dobra, może teraz się pobawimy w snajpera trochę. Okej. To lecimy. Trzeba ugrać gierę.
No dawaj. Dobra, jeden leży. Ten będzie kampił. Nie jednak. No, <sighs> gdyby nie ten kolega, to już bym nie żył. Dobrze, ugraliśmy. Lecimy dalej. Jeszcze to jest ostatnia runda. Po tej rundzie zmieniamy się, zamieniamy się stronami i gramy już do sześciu wygranych. Bo coś mi internet wywaliło. Dobra, wracam. Okej, no to gramy, gramy, gramy. Tutaj będzie wychodził na stół. O Jezu. Dobra. Ech, tą rundę chyba przegrywamy. Zaraz zobaczymy. O, ten. Dobra, zabił go i tutaj. Dobra. O. Kurde, trzeba wykierować trochę. Dobra, zrobimy tak. To jest też fajne połączenie, bardzo lubię ten pistolecik, zresztą mam fajny skin do niego. Plus najdzik, a więc jest ok. Dobra, jeden nie żyje. To są moi. Ja sobie tak zajdę. Tu będzie gdzieś jeden. O kurde. Kurde, gdzie on był? A, nie zauważyłem go. Dobra, stać nas tutaj na M cztery.
Ogólnie gierka mi się podoba, polecam wam ją, żeby sobie pobrać. Bardzo miło się gra, tylko że <laughs> często się wkurzam, ale to chyba w każdej grze każdy się wkurza. Dobra, jeden leży.
Coalition.
Dobra, nice. Jedziemy. Trzy punkty jeszcze. Dobra, powoli się już rozkręcam. I zaraz ugram. Jak to statystyki? Dobra, dobra. Kurde, zaraz trzynaście tysięcy zabójstw będę miał. Już tam chyba dwadzieścia sześć zostało mi. W tej gierce jeszcze nie wbiję. Flashbang poleciał. Dobra, dobra, lecimy. Dobra, ja tu będę się mało odzywał, bo ja się skupiam. Dobra.
Bomb has been planted.
Bomba podłożona. Ja myślę, że na A jest. To jest taki najczęstszy. Znaczy najczęściej tam podkładają. Dobra, jeden leży. Jeszcze jeden został. No, tak jak myślałem. Ach, kurde, nie zauważyłem go. No, chyba G G. Dobra, dobra. Sejwuj, gościu. Ucieknie? Tak, nie. Kurde, nie uciekł. Myślałem, że zasejwuję. Ja pierdzielę, ostatni punkt. Dobra, lecimy. Trzeba tu A przypilnować. To ja sobie przypilnuję. Znaczy, nawet zrobimy tak. Nie, no, drużyna, drużyna, drużyna. dwa A, trzy B. I go. Dobra, trochę sobie przykampimy.
A! Co ja robię? Nie! Kurde, dobra. Fuck, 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 fuck. Ja pierdzielę. Ostatni został. Dobra, mam cię. Kurde!
Breach wins.
Ja pierdziule. Tak blisko. Dobra, porażka jest tysiąc pięćset expa. Kurde, tak blisko było. No co, no miałem low jedenaście H P. Tam kewa nawet nie liczę. No dwanaście fragów jest giereczka. Dobra, to co, widzimy się jeszcze w następnej szybkiej gierce. Więc widzimy się już na innej mapce. I czekamy znowu na graczy i no co, no ugrywamy gierkę. Nie ma innej opcji. Później zrobię krótkie cięcie, wbiję skrzyneczkę, tworzymy ją y, na odcinku. Mam nadzieję, że jakiś fajny skin, może nie wiem, jakiś nóż. Albo właśnie do okacza, ten co pokazywałem wcześniej, się trafi, ale mam nadzieję, że coś spoko. No, mało graczy tymczasowo, ale dobra, zaraz się uzupełni. Dobra, lecimy. Na tą mapkę jest spoko rewolwerek. Spoko się nim tutaj gra. Często głowy wchodzą na tej mapie. Częściej niż na jakiej innej. Sobie teraz tak wyceluję. Chyba za wysoko. Gdzieś tak powinno być. Dobra. Nas jest dwóch, ich jest trzech. No dobra, już jest ich dwóch. Dobra, leży. Form chyba dzisiaj nie mam. O kurde. Zabił go.
Coalition wins.
Nasuwa mi się tylko jedno pytanie. Jak on tego nie dostał za drugim razem? Ech, no dobra. Zabawimy się tutaj tą snajpereczką. Ć. Lecimy. Dobra, nice.
Dobra, ostatni został. Mamy szansę, mamy szansę. Nawet sporą. Dobra, główka. Okej, to czasu wysoka. Ja się tutaj pobawię w snajpera trochę. Ten skin też spoko, co ten gościu ma. Do okacza. Dobra, lecimy, nie śpimy. jeden jeden. Więc do zera już ich raczej nie porobimy. Dobra, tu w sumie jeszcze ktoś może być. Dobra, nie ma nikogo. Dobra, się nasunął na celownik teoretycznie. No, coś się dzieje. O kurde. No, teraz to ja zepsułem. Ciężko, ciężko. Nie ciężko, tylko kurde, ja słabo gram. Dobra, teraz trzeba trochę przyraszować. Dobra, powoli, powoli. No teraz pewnie będzie tędy wychodził, znając życie. Ajajaj. Jak nienawidzę, jak ktoś mnie z pleców zabija. Ja już rozumiem, jakby ze mną wygrał, jakby strzelał do mnie z przodu, to wtedy bym, kurde, szanował go, ale jak mnie z pleców zabija, no to kurde, no. No i tutaj mam gościa.
Coalition wins.
Kurde, trzy do jednego. Coś czuję, że chyba znowu porażka będzie. Ale no co, gramy do końca. Nie poddajemy się. W ogóle jeśli podoba wam się ta, jeśli podoba wam się ta gierka, yy, to napiszcie w komentarzu, czy chcecie jej więcej, bo <laughs> ja z miłą chęcią ją nagram. Bo ja mam chyba sto sześćdziesiąt albo sto siedemdziesiąt godzin przegrane już w tej gierce. Co ja robię? No, wracając. Jeśli podoba wam się ta gierka, to ja z miłą chęcią będę...
Czy wy to widzieliście? Bo ja trochę w to jeszcze nie wierzę. <laughs> What the fuck? To był walony one tap. Ja pierdziule. Co ja zrobiłem, to ja nie...
Coalition wins.
Nie, nie wierzę. No dobra, <laughs> ja... Dobra, nieważne. Gramy dalej. Ej, no ile masz H P? Gościu, halo. Zawsze na dwa strzały schodzą. Teraz to ja nie żartuję. No, asysta jak miło. O, tam jest.
Bomb has been planted.
No. jeden H P, polecam. Ech, gdzie, gdzie on jest? Ten drugi? Tam gdzieś jest. Dobra, dobra. Dobrze, że on zabił. Ech, teraz trzeba tylko rozplantować. Dobra, nice. To jakiś taki... No, słaby skin. Ja mam lepszy.
Bomb has been defused.
Mam jeszcze inny skin. W sumie dwa skiny jeszcze mam do rewolwera. Też spoko. Pokażę wam po tym meczyku. Dobra, lecimy. Co ja tutaj się będę bawił z nimi? Ups. Kurde, co ja robię? Aha, nie no, lepiej niż ze snajperki zarobiście. O kurde. Zabił nas dwoma głowami. Znaczy strzelił w dwie głowy, moją i jego. Co za farciarz. No dobra, ja zapomniałem wyłączyć te o, dźwięki otoczenia. Są niepotrzebne, rozpraszają.
A, myślałem, że no scope będzie. A właściwie możecie też, możecie też mi dać jakiś challenge, zadanie na tą grę. Nie wiem, może dwadzieścia fragów same no scope'y, albo nie wiem, tylko pompa, albo tylko pistolecik. Kurde, nie wiem, co daję, dawajcie jakieś wyzwania na tą gierkę, ja wszystkie zrobię. Ja generalnie dobry jestem, ale jakoś tak ten tnie mi teraz. Pogoda zła, ciśnienia za wysokie. A generalnie to jestem, tutaj wszystkich rozkładam. Tak, akurat dzisiaj formy nie mam.
H wins.
A jakbyście chcieli ze mną zagrać, też napiszcie w komentarzu, coś pomyślimy. I ogólnie zachęcam do zainstalowania gierki, bo spoko gra. Miło się gra. Tutaj plecy... O dobra, on już tutaj był. Czemu strzelasz? Halo. Czasami kaleczę tą grę. Skąd? Halo?
Coalition wins.
Ach, tam, skąd? No, kurde, ostatni punkt. Albo my ugramy, albo oni raz wygrają. Zobaczymy. A i piszcie też w komentarzach, czy na przykład dźwięk nie jest za głośno, mikrofon nie jest za głośno. Bo ja po prostu muszę takie rzeczy wiedzieć. Pierwszy raz nagrywam też z mikrofonem. A więc nie wiem, jak to wyjdzie. Aha. Ktoś się zbliża. No, tego nie przewidziałem. Akurat, że ze snajperką będzie się kampił. Myślałem, że bardziej z akaczem tam siedzi. No i chyba ugrali sobie. Teraz punkt T. On raczej nie ugra.
Bomb has been planted.
No ładuj, gościu, już tak, tak tego nie zrobisz. No i teraz ładować powinien. No odważnie, odważnie. Ta, haker. O, to miało sens. No dawaj. Dobra, G G.
Breach wins.
No, niestety tak się musiała skończyć ta gierka. A więc yy, widzimy się na openingu skrzynki. Mam nadzieję, że coś spoko dropnie. A więc yy, trzymajcie kciuki.
Coalition wins.
Jak widzieliście przed chwilą, wbiłem skrzyneczkę. To jest skrzynka premium. <laughs> Więc ja mam nadzieję na coś dobrego. Trzymajcie kciuki. Dobra. Lecimy. No słabe, no. Nie dość, że nie gram tą bronią, to jeszcze skin taki sobie. No słabo, no słabo. Miałem nadzieję na jakiś nóż. Taki może. Taki. Byle jaki, kurde, żeby jakiś nóż. I jak już jesteśmy na końcu, to pokażę wam ciekawostkę. Jak klikniecie parę razy w ten nóż, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziewięć albo tam dziesięć. I teraz <laughs> yy, Napisane jest tak, yy, że znalazłeś sekretny przycisk, żeby skraszować grę. Czy chcesz yy, skraszować aplikację? I ja na przykład kliknę nie, no to <laughs> nie kraszujemy. A teraz znowu po spamie i klikamy tak. I tak się właśnie crashuje Critical Opsa i tak właśnie się kończy odcinek. Yy, I przypominam tylko o łapce w górę, subskrypcji i napisaniu komentarzu, czy gierka się podoba i zadaniu jakiegoś zadania, żebym zrobił w tej gierce. Yy, No i widzimy się w następnym odcinku z tej gry. Cześć.